Jechałem, żeby lody ekipy zdobyć, a i tak już nie było, więc wiem, co, co to za ból.
W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Dieter Hutzel, asystent Wernera von Brauna, jechał ciężarówką do miejsca, w którym miał ukryć bezcenny ładunek. Dobrze wiedzieli, że alianci gotowi będą zapłacić każdą cenę za te dokumenty. Hutzel mógł się spodziewać, że z równą zaciekłością poszukują go Amerykanie co Rosjanie, a ludzie mają zadanie nie dopuścić do tego, aby dostał się w ręce wroga. Wojska alianckie dysponujące znaczną przewagą liczebną i siły ognia wdzierały się do Niemiec. Wielu brytyjskich i amerykańskich dowódców uważało, że należy jak najszybciej ruszyć w stronę stolicy Niemiec i zdobyć miasto, zanim dojdą tam Rosjanie. Nadzwyczajne wysiłki Hitlera, aby utrzymać miasto, rozkazy walki do ostatniego żołnierza na niewiele się zdały. Czego poszukiwały specjalne zespoły N K W D na terenie Niemiec? Bez wątpienia na pierwszym miejscu tej listy poszukiwanych obiektów była ruda uranu. Niemcy, zajmując w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Belgię, zdobyli zapasy rudy uranowej obliczane na trzy tysiące ton. Przed wojną Belgowie wydobywali tę rudę w swojej kolonii w Kongu. Ruda uranowa. Bez niej nie można było wyprodukować bomby atomowej. Rosjanie coraz częściej przekonywali się jednak, że Amerykanie zdołali ich uprzedzić.
Hm. Nie no, takie sobie akurat. Zerknijmy na